Siema, z tej strony Hakus. No i wiecie, co się stało, kuźwa. Skasowałem nagranie, jak wbijałem 20. rangę. Ale też zapomniałem otworzyć tej skrzynki, to możemy sobie otworzyć. I tak nic nie będzie, no. O, przynajmniej gemy. No i też wbijajcie do mojego klanu KSW Polska. Ostatnio dużo członków dołączyło. Członków, ha. Kurwa, ale śmieszne. Dobra, nie wiem. Nie wiem, czy on będzie chciał grać, ale możemy sobie poczekać. O, no. I sobie z nim zagrać. No, chyba nie chce grać. To mogę wam pokazać replaya. No i też nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i lajka pod tym filmem. Tam na dole to nie kosztuje. No tutaj zauważyłem, że ten Rico będzie miał tego soczka i pobiegłem tu. Ten Colt to nieźle, nieźle zabił. Chciałem go poobijać, ale coś mi nie szło. Tutaj chciałem się zteamować z tym Rico. Ale on chyba jednak nie chciał. No i tutaj obijałem tego. Chciałem sobie naładować ulta, ale <clears throat> zobaczcie, co się stało. No i tutaj czekam, czekam, aż będę miał to piąte miejsce, żeby tylko dostać plusowe pucharki. O, i teraz będzie się działo. Przyszedł Bull i zabił pierwsze tego Colta. No i to jest cały replay. No i trzymajcie się i do następnego. Siema.